Chciałabym poruszyć temat nieuczciwych sprzedawców. Niestety mnie to również dotknęło. Pani w pewnym lombardzie w Kościerzynie nie tylko nie wydała paragonu, ale w ogóle nie nabiła towaru na kasę. Zamiast tego dostałam mały świstek z datą, pieczątką oraz podpisem sprzedawczyni. Taką wiadomość wraz ze skanem wątpliwego odpowiednika paragonu otrzymaliśmy od naszej czytelniczki, która słusznie była oburzona sytuacją. Niewydanie paragonu jest bowiem przewinieniem skarbowym. Grozi za nie kara od stu siedemdziesięciu pięciu aż do trzech i pół tysiąca złotych. Postępowania w tych sprawach prowadzi Urząd Skarbowy, który czeka na informacje o takich przypadkach.
My na pewno wtedy wszczniemy nasze postępowanie i wyjaśniające i dokonamy już wtedy konkretnego działania tutaj rozstrzygającego, bo niekoniecznie to my musimy jakby zakończyć całą sprawę. Jeżeli proceder jest już taki, powiedziałbym, bardziej rozwinięty i on trąci przestępstwem skarbowym, czyli wyższą rangą, to my kierujemy wniosek już akt, akt oskarżenia do sądu.
Dlaczego niektórzy sprzedawcy mimo to ryzykują niewydaniem paragonu? Odpowiedź jest prosta, próbują zaoszczędzić. Odbija się to na kliencie, dla którego brak paragonu równa się z niemożliwością złożenia reklamacji. Straty ponosimy zresztą wszyscy.
Nie wyjawiając y, obrotów, które się osiąga, obniża się zobowiązania podatkowe, czyli się nie płaci podatków. Nie? To jest jedno. Dwa, unika się w tym też odpowiedzialności za tą swoją usługę. Klient praktycznie nie ma możliwości reklamowania tego. Nie? Także tutaj jest szkodliwe to zarówno dla nas, nas wszystkich jako podatników, bo dla Skarbu Państwa, a z drugiej strony też dla danego klienta.
Urząd Skarbowy przez cały rok sprawdza, czy paragony są właściwie wydawane. Kontroli można się spodziewać w każdym momencie. W Kościerzynie w ciągu roku z powodu niewydania paragonu wystawianych jest kilkadziesiąt mandatów.